Dzień dobry, witam wszystkich na e, trasie Magdaleny Biejat, naszej kandydatki na prezydenta. E, chciałem w imieniu społeczeństwa sieradzkiego przywitać e, bukietem tulipanów naszą kandydatkę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
E, witam kandydatkę e, z całą karawaną wyborczą i wicewojewodę również naszego łódzkiego Grzegorza Majewskiego.
Dzięki. Przepiękne.
Proszę, e, Magdo, o głos.
Bardzo dziękuję. Oddam na razie panu wojewodzie kwiaty, jeśli mogę pozwolić. Dzień dobry państwu. Bardzo się cieszę, że mogę znowu być w Sieradzu. To jest duża przyjemność móc tu przyjechać do państwa. I ta, ta moja, w czasie tej wizyty dużo mówię o programie, który mam dla was, dla zwykłych obywateli. Zaczęłam dzisiaj podróż w Wieluniu, gdzie opowiadałam o tym, że ja nie mam programu dla milionerów. Mam program dla milionów, dla tych obywateli, dla tych ludzi, którzy chcą, żeby były dostępne mieszkania, którym zależy na tym, żeby z pracy można było się uczciwie utrzymać, którzy chcieliby mieć dobrze działającą ochronę zdrowia i dobrze funkcjonujące usługi publiczne, po to, którzy chcą, żeby każdy w Polsce miał równe szanse, miał równe szanse startu. Dlatego tak mocno przeciwstawiam się tym wszystkim politykom, którzy dzisiaj chcą robić prezenty dla najbogatszych, którzy dzisiaj słuchają deweloperów, wielkich inwestorów, prezesów banków, a nie słuchają was, którzy opowiadają straszne rzeczy o ograniczeniu dostępu do studiów, żeby były płatne, którzy mają pomysły, żeby wszędzie powstawało jeszcze więcej banków, które dzisiaj pasą się na naszej szansie, na, na marzenia, na przyszłość, którzy mają takie pomysły, żeby wsadzać kobiety do więzienia za to, że przerywają ciążę. Mój program to program prawdziwej wolności. Nie wierzcie tym wszystkim wolnościowcom, którzy opowiadają wam, że zlikwidują państwo i wszystkim będzie żyło się lepiej. Państwo ma obowiązek zadbać o was wszystkich. Dlatego ja dzisiaj walczę o dostępne mieszkania, o tanie mieszkania na wynajem i o stworzenie takiego programu kredytowego, który będzie wreszcie wprowadzał tanie kredyty, który ograniczy niebotyczne zyski banków, żeby już nigdy więcej nikt nie musiał oddawać drugie tyle, ile pożycza od banku w narzutach bankowych. Bo banki waszym kosztem zarobiły w zeszłym roku czterdzieści dwa miliardy złotych, a wy, zadłużając się na przykład na czterysta tysięcy złotych, musicie milion oddać do banku. To jest skandal i temu trzeba wreszcie postawić tamę. Dlatego, dlatego złożę ustawę, która będzie wprowadzała górny limit zysków banków na kredytach hipotecznych, żeby i młodzi ludzie, i ci trochę starsi mieli szansę na mieszkanie, mieli szansę na dach nad głową, mieli szansę te pieniądze, które dzisiaj muszą oddawać do banku, odłożyć na czarną godzinę, wydać na swoje dzieci, albo tak jak chcą, może na wakacje, oraz Żeby te pieniądze trafiły do polskiej gospodarki. Bo premier Tusk mówi ostatnio dużo o tym, że musimy mieć, nacjonalizować polską gospodarkę, inwestować w polskie firmy. Ja się z nim zgadzam, to jest bardzo ważne. Ale elementem tej inwestycji, tego rozwoju jest właśnie zadbanie o to, żeby w kieszeni zwykłych Polaków zostawało więcej pieniędzy. W kieszeni zwykłych pracowników etatowych, w kieszeni drobnych przedsiębiorców, żeby oni mogli rzeczywiście te pieniądze wydawać tutaj, inwestować nie w banki, tylko w polską gospodarkę, w polskie firmy, w polskie startupy. Żeby to się wreszcie stało, żeby ta gospodarka się rozwijała, potrzebujemy też odważniejszych inwestycji. Czy wiecie Państwo, że w, we Francji prezydent, prezydent Macron ogłosił, że wyda sto miliardów euro tylko na rozwój francuskiej sztucznej inteligencji? Tymczasem my w Polsce słyszymy, że zaledwie trzysta milionów złotych pójdzie na rozwój nowoczesnych technologii. Polska nie musi być wcale miejscem, gdzie tylko cały czas składamy samochody dla wielkich korporacji z innych krajów, dla Niemców, dla Amerykanów, dla Koreańczyków. Możemy inwestować w nasz rozwój naszych technologii. Mamy świetnych specjalistów, którzy nie powinni uciekać z Polski, nie powinni szukać pracy gdzie indziej, powinni zostawać tutaj. Dlatego moim, w moim programie jest stworzenie Funduszu Przyszłości, funduszu na sto miliardów złotych, który zainwestuje w polskie firmy, w polskie nowe technologie, w tworzenie Polski, której gospodarka jest prawdziwie innowacyjna i która idzie do przodu. Ale do przodu idąc, nie możemy zostawiać w tyle tych zwykłych obywateli, którzy dzisiaj oczekują od nas, że naprawimy wreszcie ochronę zdrowia. Elementem tego dobrego i silnego państwa muszą być dobre usługi publiczne, dobra ochrona zdrowia, która wreszcie jest dofinansowana, która jest zorganizowana w taki sposób, żeby pracownicy nie dokładali się do niej więcej niż bogaci przedsiębiorcy, bo to jest ustawa, która dzisiaj leży na stole i przeciwko której protestuję. Bo uważam, że każdy z nas powinien dokładać się do ochrony zdrowia proporcjonalnie do swoich możliwości, a nie tak, że dzisiaj ci, którzy zarabiają najmniej, ci, którzy są na emeryturze, na rencie, na etacie, dokładają się więcej niż ci, którzy są prezesami banków albo wziętymi prawnikami i zarabiają po czterdzieści i pięćdziesiąt tysięcy więcej. Moja propozycja to zwiększenie wpływów ze strony tych wielkich korporacji i wielkiego biznesu, żeby porówno dokładali się do naszego systemu ochrony zdrowia. To reforma ochrony zdrowia taka, żeby szpitale wreszcie dostawały uczciwe pieniądze za procedury, które przeprowadzają, żeby wreszcie skrócić kolejki, żebyście wreszcie nie czuli się Państwo oszukiwani, bo płacicie składki zdrowotne, a potem musicie i tak iść do prywatnego szpitala, do prywatnej kliniki, żeby dostać się do specjalisty wtedy, kiedy tego potrzebujecie. Z tym wreszcie trzeba skończyć. I kiedy mówimy o wielkich inwestycjach, wielkiej gospodarce, o walki, walce o nasze, o, o polskie firmy, to walczmy też o to, żeby jednocześnie, żeby jednocześnie nie zostawiać w tyle zwykle, zwykłych obywateli. Bo dobra, I y, dobra gospodarka, gospodarka, która jest konkurencyjna, to taka gospodarka, która również dba, dba o zwykłych pracowników, która dba o to, żebyście państwo, mając, zarabiając pieniądze, pracując uczciwie, mogli za te pieniądze wyżyć. Że kiedy idziecie na emeryturę, żebyście mogli za te pieniądze uczciwie wyżyć. Nie tylko od pierwszego do pierwszego, nie tylko y, sprawdzając, czy stać was na leki, ale również mając dostęp do kultury, do dobrych usług publicznych, do, y, do transportu publicznego, który was dowiezie tam, gdzie chcecie, wtedy, kiedy chcecie. Dlatego, szanowni państwo, zachęcam was do głosowania na mnie, na kandydatkę, która stoi zawsze po waszej stronie, która nie przyjmuje wpłat na kampanię od wielkich deweloperów, prezesów banków i inwestorów, bo mnie wspierają zwykli obywatele. Średnia wpłata na moją kampanię to czterysta dwadzieścia złotych, bo po prostu zwykli ludzie chcą mnie wspierać. Zwykli ludzie wiedzą, że staną po ich stronie. Tak jak stanęłam po stronie osób L G B T w Końskich, tak stoję po stronie zwykłych pracowników. Tak stoję po stronie ludzi, którzy chcą po prostu móc dostać się do lekarza, a nie wykładać koszmarne pieniądze w prywatnej ochronie zdrowia. Tak stoję po stronie młodych ludzi, którzy oczekują, że będą mogli na rynku pracy dostać dobrą pracę, że jak pójdą na staż albo praktyki, to się im uczciwie za ten staż i praktyki zapłaci, a nie pod płaszczykiem zdobywania doświadczenia będzie kazało im się pracować za darmo. Jestem po stronie tych, którym zależy, żeby młodzi ludzie mieli się gdzie wyprowadzić od rodziców, żeby mogli, mieli szansę stworzyć własną rodzinę pod własnym dachem. I zawsze o to walczyłam i zawsze o to będę walczyć. Jeśli chcecie się dołączyć do tej walki, jeśli chcecie, żeby Polska wyglądała inaczej, jeśli chcecie, żeby w rządzie te ważne zmiany przyspieszyły, żeby rząd skupiał się na waszych interesach, a nie na słuchaniu lobbystów z wielkich firm deweloperskich, banków i inwestorów, głosujcie na mnie, wzmocnijcie głos lewicy w tym rządzie i policzmy się w pierwszej turze. Dziękuję bardzo.
Czy jakieś pytania, to proszę.
Tak, najpierw pytanie od dziennikarzy, szanowni państwo, potem oczywiście, jeśli ktoś ma pytanie, to też.
Tak.
Na pewno coraz więcej osób zaczyna rozumieć, że w pierwszej turze nie trzeba z zatkanym nosem głosować na silniejszego, tylko dlatego, że jest silniejszy. Że w tej pierwszej turze warto właśnie zagłosować zgodnie ze swoimi przekonaniami, zgodnie ze swoim interesem, po to, żeby też wreszcie przełamać tę ciągłą walkę między P O a PiS-em, w której tkwimy od dwudziestu lat. W tych wyborach po raz pierwszy do, y, będą mogli zagłosować ludzie, którzy urodzili się w dwa tysiące piątym roku, y, wtedy, kiedy, y, którzy urodzi-, którzy w wyborach prezydenckich, wtedy, kiedy zaczęła się ta cała wojna między panem Tuskiem i panem Kaczyńskim.
I niepotrzebnie w tej walce coraz, cały czas tkwimy. Niepotrzebnie dajemy się szantażować, że trzeba głosować zawsze na mniejsze zło przeciwko tym drugim. I coraz więcej ludzi to teraz rozumie i na pewno coraz więcej ludzi zrozumiało to również po debacie w Końskich, że jest alternatywa, że tę alternatywę trzeba wesprzeć po to, żeby wreszcie polityka wyglądała inaczej, bo ona może wyglądać inaczej, bo możemy budować politykę nie o ciągłej kłótni między politykami, której dla mnie najlepszym, najlepszą ilustracją była przepychanka na mównicy sejmowej pana Kaczyńskiego z panem Giertychem, bo myślę, że wszyscy, tak jak ja, czuliście głównie zażenowanie patrząc na to i nie wiedzieliście, o co im właściwie chodzi. Bo powinniśmy się, powinniśmy się spierać w polityce o, o to, jak budować lepsze państwo, o to, jak zawalczyć o dobre usługi publiczne, o to, jaka ma być polityka mieszkaniowa, a nie o to, kto kogo nie lubi, a nie o to, kto kiedy się z kim pokłócił i kiedy przeszedł do której partii. I coraz więcej osób to rozumie i coraz więcej osób ma odwagę, żeby w pierwszej turze właśnie zagłosować zgodnie ze swoim sercem, zgodnie ze swoimi przekonaniami i zgodnie z własnym interesem. I to jest dobra wiadomość dla demokracji. Czy jeszcze ktoś z Państwa dziennikarzy ma pytanie? Nie. Czy ktoś z Państwa zgromadzonych ma pytanie? Słucham Pana. Dziękuję Panu. Dziękuję Panu. Oczywiście w przyszłym tygodniu jest posiedzenie, w przyszłym tygodniu jest posiedzenie Senatu. Ja z tej okazji przerywam swój urlop w Senacie, żeby uczestniczyć w debacie na temat składki zdrowotnej i chętnie złożę przy tej okazji takie wystąpienie.
No, waloryzacja emerytur, czy będzie w końcu porządna, jak się należy?
Tak.
Ile my w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych zarabiali, a ile teraz pracownicy zarabiają? A ile artykuły, wszystko, żywność, ile poszła w górę?
Absolutnie.
No jak tak można, no?
Absolutnie ma Pan rację.
I...
W tej chwili też trwają prace w Ministerstwie Polityki Społecznej, żeby te waloryzacje były wyższe, żebyście Państwo nie dostawali takich waloryzacji groszowych.
No, no. Co to jest groszowe sprawy?
Tak, tak, to jest ważne pytanie, dziękuję za nie.
No.
To, co mnie odróżnia od nich, to to, że oni dużo mówią o programie, a ja go realizuję. Że ja nie czekam, aż pojawi się kiedyś rząd lewicy z czterdziestoprocentowym poparciem, tylko jestem gotowa do bycia w trudnej koalicji, w koalicji, w której Państwo na pewno to widzicie, często się spieramy, często się kłócimy, ale jesteśmy tu w niej po to, żeby wywalczyć konkretne rzeczy, które żeśmy obiecywali w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tu i teraz. I wiele tych rzeczy udało się wywalczyć. Udało się wywalczyć dopłaty do budowy mieszkań na wynajem. One właśnie wyszły z rządu. dziesięć miliardów rocznie będzie na te mieszkania, w tym także na budowę i I remont akademików dla studentów. Udało się wywalczyć rentę wdowią wraz z obietnicą, że ten program będzie rozszerzany po pierwszym roku. Udało się wywalczyć dodatkowe zmiany definicji zgwałcenia, dzięki której żadna kobieta nie będzie musiała już się tłumaczyć, że to nie jest jej wina, że jej zrobiono krzywdę. To są konkretne rzeczy, które wywalcza, wywalczyliśmy i o które walczymy każdego dnia. I oczywiście nie wszystko da się wywalczyć tu i teraz. Nie zrealizujemy sto procent swojego programu, ale krok po kroku udaje nam się budować państwo opiekuńcze, państwo, które działa lepiej, państwo, które dba o swoich obywateli. I, i stawiamy jednocześnie tamę tej skrajnej prawicy, która chciałaby bardzo chętnie dojść do głosu. Na pewno chętnie PiS dogadałby się z Konfederacją i stworzył swój rząd jeszcze przed wyborami. I Lewica stoi na drodze tej, tej brunatnej fali, właśnie wspierając ten rząd.
To jeszcze, jeszcze to sobie pani nagram, bo to jest dla mojego znajomego, brat tutaj tego chłopaka.
Tak. Cześć.
Chciałbym prosił, żeby pani odezwała się z apelem do jego brata, do Eryka, żeby zaczął się uczyć, ponieważ naprawdę jest ciężko z jego...
Dobrze. <laughs>
I myślę, że taka motywacja
To może dojść do płatnej edukacji, więc trzeba się
być może, jednakże prośba właśnie do pani,
Nie, motywacja dobra.
Dobrze.
aby zaczął, wziął się za siebie, bo naprawdę się przyda.
A w której on jest klasie?
Maturalnej.
Maturalnej?
O, za miesiąc matura.
Czy to jest już nagrywane?
Tak, jest to nagrywane.
Eryk, weź się za siebie i się ucz, bo, bo jak się nie weźmiesz za siebie, to ograniczysz swoje możliwości wyboru, a liczy się wolność. Korzystaj z tego, że studia są jeszcze bezpłatne. Póki Lewica jest na stanowisku, to będą bezpłatne, ale już niedługo, jak nie postawimy tamy skrajnej prawicy, to może się to zmienić. Więc zabierz się do roboty. Wiem, że jest ciężko. Do tej pory pamiętam, jak było ciężko, jak ja się uczyłam do matury, ale to się naprawdę opłaca.
Bardzo dziękuję.
Brawo.
Mam nadzieję, że się uda.
Brawo.
Dziękuję.